Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Jak przeliczane są głosy na mandaty w wyborach do Sejmu? trzynastego października wybory do Sejmu i Senatu. Wybieramy czterystu sześćdziesięciu posłów. Polska jest podzielona na czterdzieści jeden okręgów wyborczych, z których wybieramy od siedmiu do dwudziestu posłów. Po zakończeniu głosowania zliczane są wszystkie głosy zdobyte przez poszczególne komitety wyborcze. W podziale mandatów uczestniczą tylko te komitety, które w skali kraju otrzymały co najmniej pięć procent lub w przypadku koalicji osiem procent głosów. W podziale mandatów uczestniczą też komitety wyborcze wyborców zrzeszonych w organizacjach mniejszości narodowych, których nie obowiązują progi wyborcze. Przy przeliczaniu głosów na mandaty stosuje się metodę D'Hondta. Załóżmy, że w okręgu wybieranych jest dziesięciu posłów spośród kandydatów zgłoszonych przez komitety wyborcze A, B, C i D. Liczbę głosów otrzymanych przez komitet wyborczy A, na przykład sto tysięcy, dzielimy przez kolejne liczby naturalne, najpierw przez jeden, potem przez dwa, następnie trzy, cztery, pięć i kolejne liczby, a potem zapisujemy wyniki. Tak samo dzielimy głosy oddane na komitety wyborcze B, C i D. Wyniki tego dzielenia porządkujemy w kolejności od największego do najmniejszego. Jeżeli w okręgu wybieramy dziesięciu posłów, to dziesięć najwyższych wyników daje mandaty posła. W naszym głosowaniu komitet A otrzymał pięć mandatów, komitet B cztery mandaty, C jeden mandat, a komitet D nie otrzymał żadnego mandatu. Mandaty otrzymują kandydaci z największą liczbą głosów. Ponieważ w naszym głosowaniu komitet A zdobył pięć mandatów, to posłami zostaje pięciu kandydatów z listy komitetu A z największą liczbą głosów.